No witam, witam. Emocje już nieco opadły, więc dziś chciałbym już na spokojnie podzielić się z wami garścią wrażeń z i przemyśleń na temat minionego Castle Party. Jedziemy! Zacznę od tego, co było dla mnie najważniejsze. Absolutnie przezajebiście było znaleźć się w miejscu, w którym uciekasz od tego pandemicznego wariactwa, w którym po prostu jest normalnie. I zaczynasz się z tej normalności cieszyć. Gdyby ktoś mnie spytał, co takiego spektakularnego się wydarzyło, powiedziałbym zgodnie z prawdą, że w sumie to nic. Ale w chwili obecnej dawna normalność urasta do rangi wydarzenia i to chyba sprawia, że człowiek bardziej docenia te drobne, zwykłe rzeczy. Ot takie tam filozoficzne wynurzenia. Muszę wam też powiedzieć, że chwilkę zajęło, zanim się oswoiłem z tym, że jestem na imprezie muzycznej, wśród ludzi. Przede mną gra zespół, na żywo, a ja w tym biorę udział i mogę się do tej muzyki bawić. Wiecie, dla mnie to był lekki szok, bo ja z racji tych swoich okołomuzycznych działań w czasach normalności bywałem średnio na jakichś 3-4 imprezach w miesiącu, więc po tak długim, przeszło rocznym rozbracie nie bardzo mogłem się odnaleźć. Tym bardziej, że przecież ja nie idę sobie na gig od tak po prostu, tylko jestem tam niejako w robocie, robiąc zdjęcia. No i tu też lekki przypał, biorę ten aparat i co to ja właściwie z tym robiłem? Dziwne uczucie. Na szczęście trwało tylko jeden kawałek Decadent Fun Club i potem już chyba wszystko wskoczyło na właściwe tory. Ciekawe, czy wy też musiałyście się tak oswajać na nowo z imprezą muzyczną, czy może przyszło wam to absolutnie naturalnie? Napiszcie mi w komentarzu, chętnie się dowiem. Dobra, to zanim przejdę do głównych pozytywów, może kilka minusów, żeby nie było, że jestem taki bezkrytyczny. Nie będzie tego wiele i pamiętajcie, że to wszystko czysto subiektywne. W sumie minusy wynotowałem sobie 3, z czego pierwsze dwa de facto nie wiążą się z festiwalem jako takim, ale wiążą się z Bolkowem, więc siłą rzeczy też jakoś tam rzutują. Numer 1. BDB restauracja Zacisze okazała się zamknięta, co dziwi o tyle, że w oficjalnym wydrukowanym programie festiwalu widnieje ich logóweczka w charakterze patrona. No i zaznaczeni są też na mapce. Nie wiem, co to się podziało, ale zawsze mniej fajnie, gdy w centrum odpada jakiś lokal z jedzeniami, bo aż tylu ich tam nie ma. Numer 2, dla mnie o wiele gorszy. Hacienda zamykana o północy, wybija 00 i już nawet głupiego piwa nie kupisz, że o żarciu nie wspomnę. A ja jeszcze pamiętam, jak w 2019 w środku nocy pochłaniało się tam placki ziemniaczane i ładowało szociki soplicy. Oczywiście wszystkie inne knajpy też pozamykane, no ale to nie dziwi, bo to Hacienda zawsze była tą, w której się siedziało do późna. I numer 3. Fajnie by jednak było, gdyby na małej scenie ochrona obecna była do samego końca, bo niestety w okolicach ostatnich gigów i afterów zdarzały się sytuacje, które zdarzać się nie powinny. Również ze względu na przekradający się na teren imprezy podpity element lokalny. Tyle negatywów, czas na pozytywy. Pierwszy i jakże oczywisty to rzecz jasna same koncerty. Nie będę ściemniał, że skład był totalnie dla mnie, bo nie był. Ja się najbardziej cieszę, jak mam dużo konkretnego dark electro, postmetalu, blacku, doomu, rytualnego folku, Ale to nie ma najmniejszego znaczenia, bo skład, który organizatorzy byli w stanie w tych pojebanych warunkach ogarnąć, był moim zdaniem absolutnie doskonały. Czapki z głów, naprawdę, że udało się wam to osiągnąć i dopiąć taką imprezę. A wszyscy, którzy marudzą na line-up, zamiast się cieszyć, że w ogóle dane jest nam wziąć udział w tak zajebistej imprezie, gdy znaczna większość została odwołana, budzą we mnie mieszaninę zażenowania i politowania. Drugi pozytyw to mała scena. Coś, co miało być chyba wariantem ratunkowym, no bo przecież nie wolno zrobić w zamknięciu, a coś trzeba wykombinować, moim zdaniem okazało się strzałem w dziesiątkę. Przy małej scenie de facto powstał festiwal na terenie festiwalu, z osobną strefą gastro, z osobnym merchem. Jak dla mnie kapitalny klimat i bardzo bym sobie życzył, żeby mała scena już tam pozostała. Bo przy tym, co udało się osiągnąć, Dom Kultury to śmiech na nomen omen sali. Kolejny mega pozytyw to fakt, że koncerty naprawdę odbywały się plus minus zgodnie z rozpiską. Jak już wspominałem w przedfestiwalowej rozmowie z Woman in Corset, CP, no umówmy się, do tej pory nie było najpunktualniejszym z festiwali. Obsuwy zdarzały się na porządku dziennym i nocnym. <laughs> Więc gdy na tej edycji też się zaczęło od pewnych obsówek, w pewnym momencie jakieś pół godziny na przykład, uznałem, że aha, czyli tak jak poprzednio, nic sobie nie zaplanuję. No i jakież było moje zdziwienie, gdy prawie spóźniłem się na gig Artrosis, bo założyłem, że przecież mam zapas, bo wiadomo. A tu się gig zaczął jak w zegarku i była szalona gonitwa, a także rozpaczliwe przepychanie się przez tłum. Czyli udało się obsuwy nadrobić i strasznie mnie to cieszy, bo dla mnie to zawsze był główny mankament tego festiwalu, który, jak wiecie, ubóstwiam ze wszech miar. A tutaj zrobiono wszystko, żeby opóźnienie nareperować i super. Tak właśnie powinno być na profesjonalnie zorganizowanej imprezie. I mam nadzieję, że ten trend punktualnego rozpoczynania koncertów uda się utrzymać już zawsze. A skoro już wspomniałem o Artrosis, kilka słów o gigach. Ogólnie występy mi się podobały, z 15, w których brałem udział, zawiodły mnie tylko dwa, które to pominę, bo po co ma się komuś robić przykro, ale skupię się na 6, które najbardziej zapadły mi w pamięć. Być może niektóre z nich dla Was okazały się kompletną porażką, no ale tak to już jest z opiniami. No więc tak. Oczywiście Artrosis, co nie dziwi nikogo, kto oglądał mój przedfestiwalowy materiał z Falką i kto wie, jak ogromny sentyment miał tu miejsce. Jak mówiłem, czy pisałem, że koncert Artrosis będzie dla mnie koncertem festiwalu, to wiadomo, hehe, śmieszki, ale bez kitu tak było. No absolutnie mnie ten koncert rozjebał. Medea w doskonałej formie i setlista, która po prostu nie mogła być lepsza. Jeśli ukryty wymiar leci na otwarcie, to wiedz, że coś się dzieje. A drugi pośród kwiatów i cieni. Ja nie wiem, jakim cudem byłem w stanie się skupić na robieniu zdjęć.
Nawet ta znienawidzona przeze mnie szmaragdowa noc miała tak BDB aranżację, że mi się podobała. Masakra. No po prostu koncert idealny. Sporo moich znajomych w klimacie ma bekę, no bo jak można iść na koncert Artrosis i jeszcze się z tego cieszyć? Ale ja mam to gdzieś. Dla mnie to były piękne emocje i nikt mi nie jest w stanie tego ani zepsuć, ani odebrać. Numer 2 na mojej liście to obiektywnie pewnie najbardziej wartościowy i ambitny zespół na całej imprezie, czyli belgijski Wolvennest. Myślę, że żadna z osób, które udało mi się na ich występ namówić, nie jest zawiedziona. Piękny przykład na to, że do odprawienia czarnej mszy black metal wcale nie jest ci potrzebny. To było moje top 2, a pozostałe 4 najciekawsze koncerty wymieniam już w kolejności chronologicznej. Rosk za perfekcyjne wykonanie materiału z drugiego albumu. Widziałem ich w tym wydaniu już drugi raz i uważam, że na CP wypadli jeszcze lepiej niż poprzednio. A poza tym to ultra zdolne chłopaki i wręcz nie godzi się ich nie propsować. Krzywdy, bo ten koncert pokazał, jak można zagrać ambientowy, rytualny folk tak, żeby ludzi porwać i żeby nikt po upływie 30 minut nie mówił: no, fajnie, fajnie, ale ciągle czekam, aż się skończy to intro. Hexe. To był taki strzał, że mało nie roznieśli namiotu. Panowie, błagam, nagrywajcie i grajcie częściej, bo robicie zajebistą robotę. Uważam, że polskie Dark Electro nie ma lepszej wizytówki i po prostu trzeba głosić dobrą nowinę. I how, bo strasznie szanuję pomysł, jaki mają na siebie i nawet jeśli muzycznie jest to dla mnie miejscami no za lightowe, to uważam, że dali naprawdę świetne widowisko, więc za całokształt, za klimat, zdecydowane propsy. Tyle w kwestii koncertów, a jeśli chodzi o pozytywy, to zostawiłem sobie na koniec jeszcze jeden. Strasznie miło mi było, gdy podchodziły do mnie obce osoby i mówiły, że znają mój kanał, że fajna robota i tak dalej. Mega przyjemne uczucie. Nie oszukujmy się, moja działalność na YouTubie to jest totalna nisza. Wiadomo, ogromna sława i miliony z reklam już niebawem. Ale póki co sam fakt, że przy tej całej niszowości ktoś wie, że ja to ja i jeszcze czuję potrzebę podejść i rzucić miłym słowem, daje mi takiego kopa i takie poczucie, że ten cały wysiłek, te wszystkie godziny spędzone przed kompem naprawdę mają sens. W takich chwilach wiem, po co to robię, więc ogromne dzięki. W tym miejscu nie mogę sobie odmówić dwóch drobnych shoutoucików dla zaprzyjaźnionych kanałów. Po pierwsze, jeśli chcecie dowiedzieć się, jak było, ewentualnie przypomnieć sobie, jak było, wjeżdżajcie na kanał Woman in Corset, gdzie na chwilę obecną są już 3 vlogi, a być może w chwili, gdy to oglądacie, dostępny jest już czwarty. Absolutnie przekrojowy reportaż z pierwszej wampirzej ręki. Jeśli udział w CP dopiero macie w planach, gwarantuję, że nie znajdziecie lepszego materiału, który pokaże wam co i jak. Po drugie, jeśli chcecie zobaczyć kapitalnie zmontowany i niezwykle klimatyczny materiał o tym, co w CP liczy się najbardziej, czyli o bywalcach, obadajcie filmik Amadiego, oficjalnego kinematografa festiwalu. Link do wszystkich materiałów macie oczywiście w karcie u góry. I to tyle na dziś. Jeśli też brałyście udział, koniecznie dajcie znać, jak to z waszej perspektywy wyglądało. A póki co, dziękuję za uwagę.